Bajeczki Maszy.
Ach, jak ja lubię do niedźwiedzia w gości chodzić. Kiedyś i was tam ze sobą zabiorę. A teraz posłuchajcie naszej strasznej bajeczki o gościach. Dawno, dawno temu żyła sobie dziewczynka, na którą wołali Czerwony Kapturek.
Czerwony Kapturek.
No bo ciągle nosiła czerwoną czapeczkę. I zimą, i latem. Pewnego dnia mama poprosiła Czerwonego Kapturka, żeby zaniósł jedzenie chorej babci. Dziewczynka wzięła koszyczek z bułeczkami i poszła. Idzie, idzie po leśnej ścieżynce, a bułeczki tak smacznie pachną. Więc dziewczynka mówi: siądę na troszeczkę, zjem sobie bułeczkę. Aż tu nagle zza drzewa coś się wyturlało i buch, w drzewo uderzyło. Piernikowy ludek siedzi i głową kręci. No, tak właściwie to sama tylko głowa była. Bez nóg i bez rąk. Czerwony Kapturek go podniósł, a piernikowy ludek mówi ludzkim głosem: jak mnie nie zjesz, dziewczynko, to ci piosenkę zaśpiewam. A kto by cię tam chciał jeść, jak ty się po brudnej ziemi turlałeś? Lepiej wezmę cię do mojej babci. Może się na coś przydasz. Czerwony Kapturek otrzepał piernikowego ludka i włożył do koszyczka. A tam za krzakami wilk siedział i wszystko słyszał. Postanowił zjeść ich wszystkich, i kapturka, i babcię, i piernikowego ludka też. A biedna babcia leżała chora w łóżeczku i bardzo się zdziwiła, jak w jej drzwi ktoś zastukał. Kto tam? Zapytała babcia. To ja, twoja najdroższa wnuczka Czerwony Kapturek, zaryczał wilk. Oj, chyba moja wnusia też chora, bo głosik ma taki ochrypły. Pomyślała babcia i powiedziała: pociągnij, dziecinko, za sznureczek, a drzwi się otworzą. I tak wilk zrobił. Drzwi się otworzyły, a potem dopiero się zaczęło. Po prostu pożarł babcię ten szary złoczyńca, tylko okulary i czepeczek wypluł. Oblizał się smacznie i zaczaił się na wnuczkę, czyli przebrał się za chorą babcię. Naciągnął czepeczek, założył okulary i ledwo zdążył naciągnąć kołdrę, jak rozległo się stukanie do drzwi. Kto tam? Zapytał wilk. To ja, twoja wnuczka, Czerwony Kapturek.
Pociągnij za sznureczek, a drzwi się otworzą, powiedział wilk babcia. Dziewczynka weszła, postawiła koszyczek z piernikowym ludkiem na podłodze, patrzy i widzi. Oj, nie jest dobrze. Staruszka najwyraźniej bardzo się rozchorowała. Twarz jej całkiem poszarzała i cała sierścią porosła. Kapturek siadł obok i mówi: Babciu, babciu, a czemu ty masz takie wielkie ręce? Żeby cię lepiej przytulać, moja kochana, powiedział wilk i uśmiechnął się. Babciu, babciu, a czemu ty masz takie wielkie zęby? Żeby cię lepiej zjeść! Krzyknął wilk i połknął czerwonego kapturka. Wystraszył się piernikowy ludek. Wprost zatrzęsło nim ze strachu. Jak nie wyskoczy z koszyczka, a wilk go w locie capnął i też go połknął. Leży wilk i aż się ruszyć nie może z przejedzenia. No bo ile można na jeden raz zjeść? Oczywiście zaraz brzuch go rozbolał, a potem zaczął rozdymać się, rozdymać jak ogromny balon i trach, pękł. I wyskoczyły z niego babcia, czerwony kapturek i piernikowy ludek. Babcia z wnuczką śmieją się, a piernikowy ludek po łóżku poturlał się do okna, wskoczył na parapet i tyle go widzieli. Turla się po ścieżynce, aż tu spotyka lisicę. Piernikowy ludek znów tę swoją śpiewkę, a lisica mówi: Oj, postarzałam się, słabo słyszę. Siądź tu na mym nosie i zaśpiewaj raz jeszcze, młokosie. Piernikowy ludek wskoczył jej na nos i zaczął śpiewać. A ona go haps i zjadła. Taka nauczka dla piernikowego ludka. Jak cię już raz zjedli, to po co nieznajomym lisom na nos wskakujesz? I dla czerwonego kapturka nauczka. Nie należy w lesie mówić nieznajomym, dokąd się wybierasz. A co ważniejsze, trzeba częściej odwiedzać babcię, żeby jakby co z wilkiem jej nie pomylić. Co się tak patrzycie? Już ja po oczach widzę, że wyłącznie po ubraniu mnie oceniacie. A i niepozorny ktoś może być dobrym człowiekiem. Ja wam na ten temat zaraz bajkę opowiem.
Kopciuszek.
W pewnym odległym królestwie żyła sobie dziewczynka, która bardzo pragnęła trafić do pałacu na bal. Tyle tylko, że wciąż nie miała na to czasu, ponieważ zła macocha kazała jej wykonywać wszystkie prace domowe.
Przez tę całą domową robotę dziecko odsapnąć nawet sobie nie może. Kopciuszek i pranie robi, i patelnię szoruje, i codziennie palenisko z kopcia czyści. I właśnie dlatego Kopciuszka Kopciuszkiem nazwali. A w tym właśnie czasie król postanowił znów wydać bal w pałacu. I to jaki bal! Przyjść może każdy. Słodyczy i lodów można zjeść ile wlezie. Tańczyć można do upadłego. Kopciuszek najpierw się ucieszył, a potem się zmartwił. Problem w tym, że nosiła ona tylko jedną sukienkę, kopciem zapaćkaną i do pałacu zupełnie nie miała w czym pójść. Nagle pac, pojawia się dobra wróżka i mówi: Pomogę ci, moja chrześniaczko. Zaraz twoja stara sukienka zamieni się w nową. To ostatni krzyk mody. Ale pamiętaj, jak tylko zegar na pałacowej wieży wybije północ, twoja balowa suknia z powrotem w łach się przemieni. Kopciuszek tak się ucieszył. Stoi i w patelni się przegląda, a tu macocha wchodzi. A ty dokąd taka wystrojona? Mamy w domu 3 worki orzechów niełuskanych. Bierz się za robotę! Całkiem się przeraził Kopciuszek. Tyle orzechów rozgryźć? Toż to wszystkie zęby można na tym stracić. A jak na balu uśmiechać się bez zębów? I tu znowu pojawiła się wróżka i podsuwa Kopciuszkowi jakiegoś drewnianego dziwoląga. Nos długi, usta ogromniaste, zębiska jak u hipopotama. A cóż to za dziwoląg taki? Zapytał Kopciuszek. To nie żaden dziwoląg, tylko dziadek do orzechów, odpowiedziała wróżka. Zobacz, jak on łatwo orzeszki rozłupuje. Chrup, chrup i już. I Kopciuszek szybciutko połupał wszystkie orzechy, a dziadek do orzechów tak jej się spodobał, że zabrała go ze sobą do pałacu na bal. Idzie sobie Kopciuszek drogą, a tu z drugiej strony nadchodzi król. Oj, wasza wysokość, mówi Kopciuszek, a czemu ty płaczesz? Król westchnął i odpowiada tak. O, jak ja mam nie płakać? Miałem piękny pałac, ale na bal przyszły szczury i mnie wygnały.
I tu dziadek do orzechów jak nie przemówi ludzkim głosem. Nie martwcie się, wasza wysokość, ja wam pomogę. I zaraz zaczął grać na swoim długim nosie jak słoń na trąbie. I to tak skocznie, że król aż zaczął podrygiwać do taktu. A szczury, jak tylko usłyszały dźwięki trąby, od razu całą siłę woli straciły. Król wziął miotłę i wymiótł je z pałacu. Wszyscy się ucieszyli, a Kopciuszek nawet swojego dziadka do orzechów w nos pocałował. I wtedy nagle coś rozbłysło, a dziadek zaczął zamieniać się w księcia. A jak zakończył przemianę, powiedział: Wcześniej byłem zaczarowany, ale teraz, miły Kopciuszku, chciałbym ci ofiarować rękę, serce i jeszcze kryształowe pantofelki. I wtedy nagle zegar na wieży królewskiego pałacu zaczął bić północ. Kopciuszek przeraził się, że książę się odkocha, jak zobaczy jej starą sukienkę. Ale księciu było to obojętne, dlatego że naprawdę zakochał się w Kopciuszku. Dlatego mówię wam, ludzie czasem oceniają po ubraniu, zaś kochają za bogactwo wewnętrznego piękna.